Leon, remisujemy dzisiaj z liderem i pomimo, że sytuacje były z obu stron, chyba możemy czuć lekki niedosyt, że nie udało się wygrać.
No na pewno, e, gdzieś tam patrząc na sytuację naszą w tabeli, ten, to zwycięstwo było nam potrzebne jak woda, ale cóż, z przebiegu, z przebiegu meczu, tak jak powiedziałeś, mogło to pójść w dwie strony. E, oni mieli swoje sytuacje, my też. Aczkolwiek no, my mieliśmy tą sytuację kończącą mecz, więc tutaj no, niedosyt jest duży, nie będę ukrywał.
Jed-, jeden z takich małych plusików to na pewno czyste konto. E, powiem szczerze, że w, poza tym meczem wyjazdowym ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki kibice na Sportowej dawno nie widzieli meczu, kiedy, no, mówiąc kolokwialnie, nie puściłeś bramki.
No na pewno to cieszy, bo no, za dużo tych bramek traciliśmy, to nie da się tego ukryć. E, za łatwo nam było strzelić gola. No na pewno z takim przeciwnikiem to tym bardziej podwójnie, podwójnie cieszy. No ale cóż, no, niestety z przodu, z przodu nic dzisiaj też nie chciało wpaść i, i cóż.
Kibice na pewno zastanawiają się, co po takim spotkaniu, kiedy, no umówmy się, jeszcze po cichu co niektórzy liczyli pewnie, że e, uda się złapać kontakt z czołówką. E, zachowany, zachowany jest status quo. Co w takich sytuacjach trener mówi do zawodników?
No na pewno pierwsze co zrobił, to podziękował nam za walkę, no bo myślę, że tutaj bardzo dużo serducha drużyna włożyła w ten mecz. Mecz był naprawdę ciężki, wiadomo, wynik może tego, chociaż właśnie może i wynik to oddaje, takie zero zero po walce. No i co, no nie zwieszamy głów, robimy swoje, gdzieś tam tak naprawdę już nam nic nie zostało niż patrzeć na siebie, dawać siebie wszystko w każdym meczu i, i cóż, zobaczymy co, co będzie na koniec.
Trenerze, aż punkt czy tylko punkt, zważywszy na to, że w końcówce no, była ta poprzeczka Mateusza Malca?
Ani aż, ani, ani tylko. Graliśmy, graliśmy tak, tak jak pan powiedział, z liderem, graliśmy naprawdę z drużyną bardzo dobrze zorganizowaną. Jak na tą ligę musieliśmy się jakoś temu przeciwstawić i myślę, że dzisiaj zespół wykonał katorżniczą pracę, zwłaszcza w defensywie. Trzeba było naprawdę być skupionym, dobrze zorganizowanym, żeby zespół rywala gdzieś nie, do, nie dochodził do jakichś groźnych sytuacji. Myślę, że w większości spotkania zespół to świetnie zrealizował. Zabrakło mi w pierwszej połowie, jak były przechwyty, dokładnego podania do przodu, bo były takie momenty, że można było naprawdę wyjść z atakiem szybkim, czy nawet z typową kontrą jedną, jednopodaniową i tego nam zabrakło, że te, te, był odbiór i, i ta akcja się bardzo szybko yy, załamywała. Także tu, tu bym powiedział, że był największy problem do przerwy. Po przerwie myślę, że już wyszliśmy wyżej, yy, gdzieś tam te skoki pressingowe, już było wie, więcej tych skoków pressingowych.
No i mieliśmy tą sytuację, tak, mieliśmy tą sytuację, że jak się mówi, że w takim meczu ma się taką sytuację, to, to, to no trzeba strzelić, tak, no nie udało nam się i, i, i dlatego tylko punkt.
Biorąc pod uwagę, że no chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to ciśnienie z całego zespołu chyba trochę zejdzie i czy trener nie, nie myśli, że może właśnie teraz to wszystko zaskoczy i e, mając świadomość, że no ta, ta druga liga nam troszeczkę ucieka, chociaż jeszcze jest dziewięć kolejek, e, czy może to nie będzie takim e, oczyszczeniem dla drużyny i może od tego meczu ta gra zacznie się bardziej kleić, bo końcówka tego spotkania pokazała, że z tymi najlepszymi naprawdę możemy rywalizować i brakuje niewiele.
Tak, ale wiadomo było, jak było po pierwszej rundzie, że trzeba było postawić sobie poprzeczkę wysoko, ale myślę, że chcieliśmy gdzieś to z tej, z tej szklanki przysłowiowej herbaty nie małymi łyżeczkami, tylko nawet nie łyżką stołową, a wziąć taką wazową i od razu, i od razu zrobić taki przeskok. Tak się nie da, jednak trzeba się skupić na, na pracy, na organizacji, na tym, co jest, żeby zespół, zespół grał dobrze w piłkę, był dobrze zorganizowany, a nie tylko wynik, bo nieraz ta presja zabija chłopaków. To nie ma co się im dziwić, nawet na tym poziomie, ale oni są w G K S-ie Bełchatów, wiedzą, jakie to są wymagania kibiców, że, że wszyscy chcą wrócić minimum na szczebel centralny i nieraz, nieraz to zabija, zabija tą pewność siebie, przyjęcie piłki, uderzenie, bo jest presja, nawet na najwyższym poziomie, gdzieś się mówi, że mental ważną rolę spełnia i, i może tak, może ten mecz pokaże też zespołowi, że nieraz trzeba wykonywać dużą pracę w defensywie, nawet zespołem słabszym niż Grodzisk, bo, bo taki akurat jest pomysł na mecz. Ale dzisiaj mówię jeszcze raz, gratuluję im, bo, bo dzisiaj, dzisiaj byli naprawdę świetnie zorganizowanym zespołem, graliśmy blisko siebie. Ten pomysł na mecz, jaki mieliśmy, wypełnili prawie w stu procentach. Także za to im dziękuję.
Mateusz, kończymy mecz z liderem remisem, ale niewiele brakło, że mogłeś zostać bohaterem całego G K S-u. Jak ta sytuacja wyglądała z twojej perspektywy?
No muszę ją na pewno zobaczyć jeszcze raz na, gdzieś z kamery, bo z mojej perspektywy no to musiałem gdzieś tą piłkę dogonić, to lekko mi ona uciekała. Eee, trochę chyba za dużo mocy włożyłem w tą piłkę. Właściwie wydaje mi się, że nawet jakbym ją trochę nieczysto trafił, to wydaje mi się, że mogłaby ona gdzieś wpaść, ale no gdzieś ten strzał był, wydaje mi się, że za mocny troszeczkę i niestety trafiłem w poprzeczkę.
Z mojej perspektywy z kolei wyglądało to tak, że jak ty się pojawiłeś na boisku, pojawił się Dawid Woźniakowski, wreszcie te akcje były trochę bardziej dynamiczne. Mówiąc krótko, więcej się działo pod bramką Pogoni.
Wydaje mi się, że to też jest e, tak, że cały mecz e, wszedł w nogi e, Pogoni. My e, bardzo solidnie graliśmy w defensywie przede wszystkim, e, wyprowadzaliśmy swoje akcje, ale to Pogoń gdzieś musiała gonić e, za nami, jak my wychodziliśmy z kontrą. E, Dzięki czemu wydaje mi się, że po prostu mieliśmy e, troszeczkę więcej siły na te akcje ofensywne w drugiej połowie. Też e, myślę, że wynik e, bardziej odpowiadał Pogoni e, w takiej sytuacji, jaka jest e, w tabeli. No i też yy, myślę, że nasza jakość wyszła pod koniec, że też wyglądaliśmy naprawdę dobrze.
No właśnie, wynik. Na co ty liczysz po takim wyniku, kiedy no, status quo został zachowany, jeśli chodzi o naszą stratę do lidera? Na co liczysz w dalszej części sezonu?
Wiadomo, że nie jest to e, wygrany mecz, więc nie możemy sobie teraz e, skrócić tej e, drogi do lidera. Natomiast e, każdy mecz jest ważny. Mamy jeszcze bardzo, no może nie bardzo, ale mamy dużo meczów do rozegrania. E, Właściwie jedna trzecia sezonu za na, e, jeszcze przed nami, więc e, te mecze będą teraz tak naprawdę, każdy kolejny będzie najważniejszy dla nas. Nie wierzę w to, że czy Pogoń, czy, czy inne drużyny też nie będą miały gorszego dnia i nie stracą punktów.